Love is love.
Siemaneczko! Podróże po chmurze witają w 2022 roku i z tej okazji chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego dobrego i oby ten rok wynagrodził nam dwa poprzednie. Na wyspach za oknem szaro i buro, więc cofnijmy się w czasie o parę miesięcy. Znów zapakowaliśmy się do naszego mini kampera i ruszamy zdobywać północ Szkocji. Od Aberdeen przez Snow Road, wzdłuż niesamowitej drogi zwanej North Coast 500 po wyspę Skye. Białe plaże, piękne góry, bezkres oceanu, niekończące się wrzosowiska i lochy i niekoniecznie dzikie jelenie. Zapraszamy na nową serię. Scenerie jak z bajki gwarantowane. Także kliknij suba i widzimy się w Aberdeen.
Welcome to Scotland! I dojechaliśmy do Aberdeen! Tada! Szukamy miejscówy na parking. Super. Przy samej plaży w Aberdeen znajduje się takie centrum handlowe. Tutaj jest Asda, Aldi i inne sklepy. I tutaj można zostawić samochód aż na 4 godziny. Stąd spacerkiem do centrum można dostać się w niecałe 10 minut. I myślę, że 4 godziny wystarczy na zwiedzenie miasta, bo tutaj nie ma jakichś nie wiadomo jakich atrakcji, więc powinno być to wystarczająco czasu na taki spacer.
Aberdeen to trzecie co do wielkości miasto w Szkocji, które od wschodniej strony otoczone jest Morzem Północnym. Kiedyś miasteczko rybackie, dziś miasto przemysłowe. Największy rozwój zaliczyło w latach 70. XX wieku, gdy zaczęto tu wydobywać ropę naftową. Przemysł w Aberdeen kręci się głównie wokół portu, do którego podobno w okresie letnim lubią zawitać delfiny. A indywidualny charakter miastu nadają szare budynki zbudowane z granitu. Stąd potocznie Aberdeen nazywane jest granitowym miastem. Muzeum Maritime, przepiękny budynek koledżu Marischal, czy choćby 200-letnia tętniąca życiem Union Street, pełna kawiarni i pasaży handlowych. Ciekawostką jest, że Aberdeen zostało uznane za najszczęśliwsze miejsce w Wielkiej Brytanii. To właśnie tutaj po swoją nagrodę zgłosiło się ponad 40 lotto milionerów.
A ten plac ogólnie tu, na którym się znajdujemy, nazywa się Mercat Cross. I to chyba, nie wiem, czy nie chodzi o ten budynek właśnie.
Generalnie fajnie. Przyjemne miasto, nie ma tu za wiele ludzi, jest poniedziałek rano. Idziemy sobie pospacerować, zobaczymy, co tutaj się dzieje. A potem lecimy na Snow Road. U nas na blokowiskach były huśtawki, koniki, a że Aberdeen jest miastem portowym, no to mamy łódki. <laughs> Właśnie wyjeżdżamy z Aberdeen i wybieramy się do miejscowości Blairgowrie, gdzie zaczyna się nasza trasa Snow Road, czyli będziemy jechać takim szkockim odpowiednikiem austriackiego Grossglocknera.
Najwyższa droga w Wielkiej Brytanii.
Dokładnie. W Aberdeen zobaczyliśmy w sumie to, co najważniejsze, pokopaliśmy trochę. Na plaży nie było jakichś niesamowitych znajdek.
Śmieci na maksa, ale udało się funta 20.
I Bartek wykopał taki pierścień. Niestety nie jest to żaden szlachetny metal. Wygląda na nierdzewkę tutaj z takim motywem jakiegoś słoneczka, jakiegoś aliena w słoneczku. <laughs>
Jeszcze tylko dodamy, że droga Snow Road jest częścią Parku Narodowego Cairngorms, czyli największego parku narodowego w całym UK. I dokładnie tam zmierzamy, będziemy za 16 minut.
Rozciągająca się na 90 mil, niesamowicie urokliwa trasa Snow Roads jest najwyżej położoną publiczną drogą w Wielkiej Brytanii. Składa się głównie z surowych, lśniących w promieniach słońca szczytów górskich i malowniczych zielonych dolin, które, jak sama nazwa wskazuje, w okresie zimowym pokryte są puszystym śniegiem. Trasa zaczyna się, jak już wcześniej wspomnieliśmy, w miejscowości Blairgowrie i kończy się w Grantown-on-Spey, skąd już tylko pozostaje 33 mile do miasta Inverness. Snow Roads to piękna droga z widokami jak z obrazka. Bez postojów przejechać ją można całą w 2 godziny, ale po co? Skoro można zatrzymać się w Parku Narodowym Cairngorms, zjeść pyszny obiad nad rzeczką i cieszyć się otaczającą nas dzikością fauny i flory. I to już koniec The Snow Roads szkockich. Jesteśmy w Granton on Spey. I my stąd dalej będziemy się kierować na Inverness.
Trasa NC500 zaczyna się i kończy w miejscowości Inverness, w której właśnie jesteśmy, ale my ją pomijamy, jedziemy do pierwszego punktu, gdzie będzie nasz nocleg i nazywa się to Dornoch, a dokładnie Dornoch Beach. Także pamiętajcie, trasa zaczyna się Inverness i to jest pewnie ostatnie duże miasto. My tutaj się nie zatrzymujemy, bo mamy wszystko łącznie z mapą. Także lecimy dalej.
Jedziemy na Strule Hill Viewpoint. Zobaczymy, co tam ciekawego.
Tak jak widzicie, był to mega mocny i obiecujący start naszego tripu i już nie możemy doczekać się kolejnego dnia. Nasza miejscówka do spania znajduje się 6 km od miejscowości Dornoch i znaleźliśmy ją na apce Park for Night. I tutaj bonus. Nie dość, że jest gdzie zaparkować i rozłożyć namiot, to jeszcze z widokiem na foczki, które chillują tutaj podobno cały czas przy odpływie. Cała rodzina fok, nie wiem czy widzicie czy nie, ale są dokładnie tu.
Są nawet małe foczki.
Są małe foczki. Sztos. I tym pięknym akcentem będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia następnym razem. Aha, sorry za brudne szyby w Fordzie. Oby w następnym odcinku były czyste.
Właśnie będę jeść bananowy chlebek z dodatkiem masełka. Już nie bananowego. Yo.